Procedury interwencyjnego leczenia bólu są to procedury zabiegowe wykorzystywane do leczenia bólu, polegające na tym, że igłę lub specjalną sondę wprowadza się w sposób bardzo precyzyjny bezpośrednio w chorą okolicę lub w okolice nerwu przewodzącego ból. Takie zabiegi wykonuje się pod kontrolą tomografii komputerowej, aparatu rentgenowskiego lub U S G. Podstawową zasadą skuteczności takiego zabiegu neurodestrukcyjnego jest takie przeprowadzenie tego zabiegu, żeby uszkodzić przewodnictwo nerwowe, a więc przewodzenie bólu bez uszkodzenia ciągłości anatomicznej komórki nerwowej. W przeciwnym razie powstająca blizna będzie przyczyną, e, powstania bardzo trudnego do leczenia bólu neuropatycznego. Wyróżniłbym, e, trzy grupy, mm, podstawowych zabiegów. Pierwsze to są te, które wykorzystują czynniki chemiczne, a więc to są neurolizy chemiczne, najczęściej neurolizy alkoholowe. Takim przykładem może być neuroliza splotu trzewnego wykonywana w nowotworach jamy brzusznej pod kontrolą tomografii komputerowej. Historyczne znaczenie ma neuroliza, e, alkoholowa zakończeń nerwowych gałęzi nerwu trójdzielnego, mm, w neuralgii nerwu trójdzielnego. Druga grupa to są te zabiegi, które wykorzystują czynniki fizyczne. Przede wszystkim temperatura oraz prądy różnej częstotliwości, które mogą mod-, modulować przes-, przesuwanie bodźców, e, bólowych. Zabiegi z użyciem temperatury to jest, e, m, termolezja oraz, e, krioablacja w zakresie niskich, e, e, temperatur, to jest, e, temperatura około minus siedemdziesięciu stopni. I trzecia grupa, najliczniejsza, to są te zabiegi, które wykorzystują bardzo silne przeciwzapalne działanie leków sterydowych, czyli tak zwane blokady. Zwróciłbym tutaj uwagę na blokadę selektywną, czyli taką bardzo precyzyjną, polegającą na wprowadzeniu igły pod kontrolą rentgena lub, e, m, aparatu U S G oraz blokadę zewnątrzoponową, czyli podanie leków sterydowych do kanału kręgowego. Ściśle określone wskazania do, e, konkretnej procedu-, procedury znajdziecie Państwo na mojej stronie internetowej.